Zbawczej ofierze Twojego Syna. Prosimy pokornie, aby sakrament ołtarza oczyścił nas z grzechu i przygotował do zbliżającej się uroczystości Bożego Narodzenia. Przez Chrystusa Pana naszego. Ogłoszenia duszpasterskie. Dzisiaj przypada trzecia niedziela Adwentu. Już ogłaszałem w trzecią niedzielę. Dzisiaj po mszy świętej na plebanii odbędzie się zebranie Rady Parafialnej i wszystkich na to zebranie parafialne bardzo serdecznie zapraszam. To nie będzie taki adwent przedświąteczny. Mamy pewnie do omówienia pewne sprawy i myślę, że po części oficjalnej będzie także część nieoficjalna. Wtedy będziemy mogli się spotkać i porozmawiać.
No nie płaczcie, proszę was, nie płaczcie.
No to już można. Prosimy te 50 świec w jeden trymiga zdmuchnąć, jak to się mówi.
Niech się ona ci nie puści, Bogdan. Ona ci nie puści. I tak nie wyjdzie.
I z daleka.
Już mówię.
No to dmuchaj.
No to 100 lat może odśpiewajmy teraz.
Monika. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Nasz dobrodziej.
Bóg zapłać, Bóg zapłać, dziękuję bardzo, proszę sobie usiąść i coś będziemy się częstować.
Nie, nasz dobrodziej. 100, 120, jak tam za... Gdzieś to mogę wypłynąć.
Ale Tak? Tak nie patrzcie, ale to wybuchnie, to się co będzie. A się upalą. Nie, ja. Jedziemy naszemu proboszczowi. 4.
Co?
Niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. Niech żyje nam.
Pięknie, pięknie. W kościele trochę gorzej, ale to nie.
Życzymy, życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa
Dobra, ja piję zdrowie, bo... Zdrowie. Zdrowie. I ładnej dziewczyny. No bo ja to znam i ładnej dziewczyny, no co?
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa od Bożej Rodziny. Wszystkiego dobrego. Życzymy, życzymy, życzymy.
Co? No. Dziękuję wam wszystkim, żeście tu dzisiaj przyszli. Dziękuję wam za życzenia, za modlitwę, za obecność, za prezenty, za to wszystko serdeczne Bóg zapłać. Co jeszcze chciałem powiedzieć, tak jak każdego roku, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, a więc Świętego Szczepana, w naszej parafii odbędą się jasełka, które każdego roku tutaj przygotowuje pani Tereska razem z dziećmi. I myślę, że będzie o godzinie 11 msza, po mszy będą jasełka. Tak? Bo robiliśmy różnie, był po południu, ale w tym roku, w tamtym roku było do południa, czyli o godzinie 11 będzie msza, a po mszy świętej będą jasełka. Tak jak zawsze zaczynam 1 stycznia od ulicy 1 maja, a później tam zgodnie już z harmonogramem. Proszę? Kwiecińskie zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie. Ale zawsze 1 maja idę na 1 stycznia idę na 1 maja.
1 maja.
1 maja, 1 stycznia.
Na 1 stycznia.
1 stycznia. Na ulicy 1 maja.